Siemaneczko wszystkim, z tej strony Naleśnikowa Gamerka, a kogo byście się spodziewali na tym kanale? Yy, więc tak, w tym odcinku nagrywam kolejny unboxing. Yy, więc tak, yy, tym razem kupiłam sobie, zapomniałam jak to się nazywa, więc za to was bardzo przepraszam, ale tylko powiem, że widziałam to na live'ie na TikToku u jednej osoby i że tam są gry retro i nie tylko, że niby jest tam ponad dwadzieścia tysięcy gier, tak plus minus. I to jest taki ala, taki ala duży pendrive na wejście H D M I. No wszystko wam po kolei pokażę, jeżeli... No, no to wiem, zacięłam się, bo dawno tak z twarzą i z głosem nie nagrywam na tym kanale, także no. Wszystko po kolei pokażę, co się znajdzie w tej paczce. No dobra, więc nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. I uwaga, ta paczka wygląda tak, taka nie za duża jest ta paczka, myślałam, że ona będzie większa. Z tyłu jest oczywiście biała folia. Nie odwrócę, bo tu od tej strony są y, moje dane i tak dalej, i tak dalej. I no, to na tyle, taka paczuszka. I więc ją zaczynam otwierać. Y, dobra, więc zaczynam otwierać. Gdzieś tu miałam scyzoryk. Znalazło się. No dobra, więc zaczynam otwierać. Wiem, że mogę nożyczkami, ale prawie bym pudełko uszkodziła. Ej. O, już widzę zielony element. O. Może resztę nożyczkami, bo będzie wtedy łatwiej. O, mam. Okej, wydostałam się. Prawie dane były widoczne. O, położę na ziemię. O, dane nie będą widoczne. E, więc tak, tak wygląda ta rzecz. Tutaj jest oczywiście pad i to się nazywa e, dwa przecinek cztery G Wireless Controller Gamepad.
E, tak, bo nie powiedziałam po angielsku tej liczby, ale dobra, nieważne, ale wiadomo, o co chodzi. Tak właśnie pudełko wygląda. O, właśnie to jest to urządzenie, gdzie się podłącza do ekranu. I ja, ja się tej osoby zapytałam, czy można też podłączyć y, do y, ekranu monitora od komputera. O, ta osoba odpowiedziała, że można też, że nie tylko trzeba na telewizor, ale też można y, na ekran od komputera. Tak od góry, tak od spodu i zobaczymy, co jest w środku. O, tak wygląda. Tu jest jakaś folia. A, tu są te niby... O, to jest właśnie to, gdzie się podłącza do stołu telewizora lub ekranu komputera. Tak właśnie wygląda. Tak od drugiej strony, takie ma... Ta osłonka mi spadła na ziemię. O, i pisze, że to jest cztery K Ultra H D. Nie wiem, czy to będzie widać. O, takie coś. Tak wygląda wejście. Tak z tyłu. A, z tyłu to można podłączyć. Nie wiem, czy to do prądu trzeba, czy coś. To, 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 to. To, tą ładowarkę, bo to ma wejście w kształcie trapezu. Tu ma jakieś drugie wejście. No i spadło oczywiście osłonka. O, gdzie tak właśnie wygląda z osłonką. Yy, następnie, a, tu jest wejście U S B. U S B? U S B, takie malutkie, żebym nie zgubiła, bo ze mną jest e, różnie. Tak właśnie wygląda. I położę na bok. O. Wyciągnę oczywiście ten plastik. I uwaga, wyciągam pady, gdzie mam dwie sztuki tego pada, padu, o, we folii. Bezpiecznie. Ale fajne to. Takie przyciski. Asymry. Tak to wygląda. Tak tył, tak z przodu. Bardzo ładne, wyraźne są te literki, a tu takie przyciski i tutaj to R L, czy jakoś tak. Nie, to jest jedynka i dwójka. O, czy to widać? Drugi pad wygląda. Plastik mi spadł. Drugi pad wygląda tak samo. I w środku są jeszcze tak. Tu jest taki kabel. Yy, nie wiem, czy wyciągnę. A, wyciągnę z folii przy was. Co zaszkodzi. O, tak właśnie wygląda. Tu ma osłonkę. Nie będę ściągać, bo boję się, że zgubię. Tak wygląda pierwszy kabel. A drugi kabel wygląda tak. O, jest do tego kabel. Nawet super. Zobaczcie. O, z tym wejściem, z tym trapezem. Jak fajnie właśnie wygląda. I tu jest ulotka.
Z instrukcją obsługi, z tego co mi wiadomo. Tak z jednej, a tak z drugiej strony. I chyba mam to po kolei napisane, co po kolei robić i opisane dane te różne przyciski, wejścia i tak dalej, i tak dalej. I mniej więcej przy was wam pokażę plus, minus już podłączony, bo przy nagrywaniu to by to długo trwało, także no. Więc podłączam do monitora od komputera i zobaczymy, czy zadziała. Trzymajcie kciuki. Okej, witam was po y, długiej, znaczy długiej nieobecności, nie wiem jak to powiedzieć. Y, w końcu udało mi się podłączyć, szczerze włączyłam instrukcję na YouTubie, jak to podłączyć. Y, więc tak, zaraz wam pokażę z tyłu. O, tak wygląda, to jest to, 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 to główne, ten jakby pendrive, w cudzysłowie. To małe, za przeproszeniem, główienko podłączyłam U S B i zaś ten kabel zasilający musiałam do y, swojej końcówki, do swojej kostki, o ile mogę tak nazwać. O, tak to wygląda i wszystko się udało. Tak, to jest Pet Shop, dzień dobry. Jeżeli jesteście, jeżeli chcecie wejść na mój główny kanał, to zapraszam. Będzie link w opisie. I no, tak to mniej więcej wygląda i zobaczymy mniej więcej, jakie gry działają. Dobra, tak mniej więcej z perspektywy wygląda. Yy, nie wiem, który to pad wybrać. Bateryjki są potrzebne, widzicie? Nie zauważyłam, że do tego są y, bateryjki potrzebne. Trzy razy A A. Nie, trzy bateryjki, nie, dwie bateryjki, trzy razy A A. O, widzicie? Wiecie co? Zaraz do was wrócę, pójdę po bateryjki. Na szczęście mam kupione te bateryjki. Dobra, już jestem z powrotem. Mam bateryjki i włożę na szybko te bateryjki. Ok, bateryjki włożone są w środku i zobaczymy, czy działa. Aha, tutaj był włącznik. Tu. I tu był włącznik. I teraz działa! Działa, widzicie? Rusza się. Działa. Tym albo tym przyciskiem. Ale jaja. Zobaczcie, ile tego jest. Ile gier.
Ja cię nie mogę. Ale ja, ja będę miała co robić. Tylko nie wiem, czy to jest alfabetycznie, czy kategoriami y, gier typu bijatyki i tak dalej. Nie mam bladego pojęcia. Y, jak widziałam tego live'a y, na TikToku u tej osoby, to akurat miał grę y, Tiny Toon Adventures z tym niebieskim króliczkiem. Niby niektóre są alfabetycznie, niby nie. O, zobaczymy na przykład... A, tu się wybiera A. No tak, literą A wybiera się te eee, literki. Przewiduję przyszłość, że wyjdzie długi odcinek. Aha, cały napis usunęłam. Super, bo nie wiem, jak tu się spację robi. Bo tu się usuwa literkę. To jak się tu robi spację? Nie mam pojęcia. Nie, napiszę po prostu Mario. O, są gry Super Mario. Dobra, Mario is Missing, Super Mario Bros, dwójka, trójka, jakaś czternastka, Doktor Mario, Advance nawet jest, Yoshi Island, a to jest chyba... Nie, tylko tyle gier jest z Super Mario. No i zobaczymy na przykład Mario Bros. World. Nie wiem, które to jest. Tutaj jest klasyczne. Dobra, zobaczmy na przykład, o, Super Mario Bros. Widzicie to? Tylko nie wiem jak z głosem, bo włączyłam ten głośnik. Tą strzałką się klika start. I zobaczymy. Hmm. Gra działa, tylko nie ma głosu i nie wiem, jak tu się robi ten głos, ale ważne, że działa i mogę grać. I podobnoż można zapisać dany, no, dany moment gry. A, tym też skaczę. Y, select? Nie. Start? Nie, tu się zatrzymuje. Coś nacisnęłam, chyba nacisnęłam select i start jednocześnie. O, i tutaj jest save state, zapisz moment. Chyba wyjdzie mi ten długi odcinek, naprawdę. Chciałam sprawdzić, ile mi to... A tutaj full screen i cztery na trzy.
Aha! Kurczę, czekajcie chwilę. Okej, dobra, już mi się zapisało, tylko znowu mam problemy z głosem, nie wiem, jak to podłączyć. Dobra, udało mi się zapisać, to musiałam chyba dwa albo trzy razy nacisnąć literę A, żeby się zapisało i się udało. Dobra, więc może exit. I tu są jeszcze... Czy mi ja włączyłam Mario czternaście w wersji... Tylko czekajcie chwilę, muszę sprawdzić, jak głos zrobić.
Two thousand years later.
Okej, więc miałam dosyć długie problemy y, z głośnością, z głosem, ale w końcu się udało, bo okazało się, że z tyłu za ekranem jest niebieskie wejście do głośnika, a takiego głośnika z takim kablem nie mam, więc podłączyłam pierwsze lepsze słuchawki i słychać muzykę ze słuchawek. Więc głos jest, wszystko działa elegancko, wszystkie mniej więcej gry pokazywałam. O, jak zatrzymię, to oczywiście się zatrzymuje muzyczka. Przewiduję przyszłość, że wyjdzie dosyć e, długi odcinek. Ja chciałam wejść na... O, na menu chciałam. Exit. A, tak brzmi muzyczka z menu. Nie spodziewałam się tego. Dobra, a na przykład jest... Y, nie tym. A, to takie but... Czemu mi się usunęła literka? Moje ulubione gry z dzieciństwa na Pegasusa. Czekajcie chwilę. Patrzcie, ludziska, co ja odkryłam. E, niechcący nacisnęłam ten przycisk, ten. I pokazywały mi się różne rodzaje konsol. Tutaj jest, tutaj takie coś jest, F C, Game Boy, M D, G B C, G B A, tutaj Nintendo, PlayStation jeden i Atari. Jestem ciekawa tych gier. U, takie są gry. Oczywiście wszystkich gier tak nie znam, tylko w większości. Albo niektóre.
O, jest FIFA dziewięćdziesiąt sześć i siedem, tu koszykówka, hokej, tu jakaś dziewczynka, jakiś pociąg, Dragon Ball. No naprawdę dużo jest do wyboru. I no, co by tu jeszcze pokazać? Chyba nie będę tak dokładnie wszystkiego pokazywać, tak mniej więcej plus minus pokazywałam, bo chyba naprawdę odcinek wyjdzie bardzo długi na, na kanale, na tym kanale. Może nie najdłuższy, ale y, może najdłuższy związany z unboxingiem. Y, więc no, to by było na tyle, więc dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek na moim kanale Wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie dać łapeczki w górę. Oczywiście też możecie skomentować i zasubskrybować mój kanał z dzwoneczkiem. I też zapraszam Was na moje social media, na mój główny kanał i inne kanały. Wszystkie zbędne informacje będą na dole w opisie. No dobra, więc to na tyle. Pozdrawiam Was, trzymajcie się i do zobaczenia w jakimś następnym filmie. Pa, patki!
Thank you so much for to playing my game.